Dzień dobry, witam w trzecim odcinku. Nagrywamy w SP3. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić kotylion, który możecie zrobić byle gdzie w domu, w szkole, w przedszkolu, w innych miejscach, za granicą, na wakacjach. Na odśpiewanie hymnu Polski. Możecie go sobie założyć na serducho i śpiewać ten hymn Polski z sercem do naszego kraju. Lecimy! Przechodzimy do wykonania kotylionu. Do wykonania kotylionu będą nam potrzebne klej, nożyczki ozdobne, najlepiej z falbanką, ołówek, kółeczko do rysowania, czerwona i biała kartka. Przechodzimy. Na razie będziemy mieć naszą czerwoną kartkę. Do tej czerwonej kartki będą nam potrzebne tylko dwie rzeczy. Mniejsze kółeczko i czerwona kartka. Bierzemy ołówek i odrysowujemy. I jeszcze raz. Mi się tu przesunęło, ale to nic. Poprawimy. I rysujemy. Ok. Odrysowane. Odkładamy mniejsze kółeczko i ołówek. Bierzemy ozdobne nożyczki i wycinamy. Mamy nasze mniejsze kółko. Teraz bierzemy. Odkładamy też nasze mniejsze kółko. Bierzemy dużą kartkę i duże kółko. Odrysowujemy duże kółko.
Odkładamy nasze duże kółko i ołówek. Bierzemy nasze ozdobne nożyczki ze fabularką najlepiej i wycinamy kółeczko. Odkładamy kartkę. Bierzemy mniejsze kółeczko i duże kółeczko. I klej. Klej odkręcamy i kleimy spód. Następnie przyklejamy na mniej więcej w środku. Powinno to wyglądać tak. Po czym odkładamy jedną rzecz. Bierzemy białą kartkę i rysujemy wstążkę. Ok. Teraz wycinamy to normalnymi nożyczkami, możecie tymi ozdobnymi, też nie musicie. Jedna wycięta. Jeszcze tutaj dotnę, żeby nie było widać tego ołówka naszego. Okay. I teraz drugie. Zrobiłem sobie dwa na zapas, żeby jakby mi jeden nie wyszedł, to mam drugi. Bierzemy czerwoną kartkę i rysujemy też wstążkę.
Nie musi być identyczna. I wycinamy. Ok. Odkładamy wszystko. Bierzemy klej, jedną białą i czerwoną wstążkę. Odwracamy. Biały przyklejony. Czerwony także. Odkładamy klej i kotylion gotowy.